Stoimy w miejscu, gdzie będzie węzeł Konstantynów Łódzki, tak?
Istotnie tutaj powstanie, na razie jeszcze nie widać dokładnie zarysu węzła, natomiast będzie tutaj węzeł, dzięki któremu Konstantynów i okolice będą skomunikowane z drogą ekspresową S14. Za moimi plecami widać już zarys obu jezdni, które prowadzą akurat kierunek południowy, czyli w stronę Pabianic. W przeciwną stronę będziemy mogli dojechać do Zgierza. Cała budowa S14 składa się z dwóch kontraktów. Jesteśmy na tym pierwszym kontrakcie, który siłą rzeczy zaawansowany jest bardziej, ponieważ znacznie wcześniej, prawie rok wcześniej była na niego podpisana umowa. Oceniamy, że w niektórych zakresach prace zbliżają się, czy powiedzmy ogólnie nawet do półmetka, także możemy być zadowoleni z postępu, zwłaszcza że było wiele obaw, jeśli chodzi o skutki, jakie może wywołać pandemia. Szczęśliwie udało się uniknąć jakichś poważniejszych reperkusji. Prace są kontynuowane, cały rytm jest utrzymywany. No jeżeli chodzi o pierwszy odcinek, to będzie 22 rok, natomiast trzeba jeszcze przynajmniej rok dołożyć, jeżeli chodzi o odcinek drugi. Jesteśmy na drugim odcinku, czyli na odcinku od węzła Teofilów do Słowika. Właściwie niedawno skończył się etap projektowania. Przypominam, że zarówno pierwszy, jak i drugi odcinek powstają w systemie Projektuj i Buduj. I dopiero pod koniec czerwca zakończyły się prace projektowe. Także na razie są, jak widzimy, tutaj gromadzone materiały, gromadzone kruszywo, można wykonywać części prace ziemne. Wcześniej zostały oczywiście przeprowadzone rozbiórki, wycinka drzew w sezonie właściwym dla tego zakresu prac przeprowadzona. Zostały usunięte karpiny, usuwane są kolizje, budowane drogi technologiczne, czyli ten wstępny etap robót, ale te prace idą zgodnie z założeniami, zgodnie z harmonogramem. My mamy naprawdę już bardzo dużą część tego ringu wybudowaną. Mamy autostradę A2 od północy, mamy autostradę A1 od wschodu, od południa dla całej aglomeracji, tutaj bierzemy nawet pod uwagę Rzgów, Tuszyn, Pabianice, Mamy drogę ekspresową S8 i fragment drogi ekspresowej S14 od węzła Róża do węzła Łódź, właściwie nawet do przyszłego węzła Łódź-Lublinek, również mamy gotową, więc został ten odcinek między węzłem Łódź-Lublinek i Słowikiem, to jest około 27 km, brakującego fragmentu, ale bardzo ważnego właśnie dla Aleksandrowa, dla Konstantynowa, dla Zgierza. Tędy będzie mógł się odbywać ruch tranzytowy, ale też ruch lokalny. W tej sytuacji kierowcy będą mieli alternatywę. Zamiast jechać, przeciskać się przez centra miast, będą mogli skorzystać z drogi ekspresowej S14.
Radio Łódź.